W dniu dzisiejszym na zaproszenie komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku przygotowaliśmy szkolenie z zakresu motocyklowej asysty honorowej. Wiadomo, że będziecie mieli u siebie Euro dwa tysiące dwanaście, mecze będą się odbywały, więc takie pilotaże są Wam bardzo potrzebne.
A co sprawia największe problemy w takim szkoleniu?
Balans z ciałem, praca z motocyklem i manewry. Manewry, ponieważ zawsze manewry są wykonywane przy dużych prędkościach.
Policja przygotowuje się do Mistrzostw Europy w Piłce Nożnej Euro dwa tysiące dwanaście. Wydział Ruchu Drogowego wspólnie z Centrum Szkolenia Policji w Legionowie zorganizował szkolenie odnośnie motocyklowej asysty honorowej. Tutaj policjanci się mają nauczyć, jak bezpiecznie pilotować osoby ochraniane, jak też uczestniczyć właśnie we wszystkich pilotażach. W chwili obecnej możemy powiedzieć, że jesteśmy w trakcie uczestniczenia w zabezpieczeniu prezydencji, która odbywa się w Polsce. Ta ilość pilotaży bardzo mocno wzrosła i w zasadzie wszyscy policjanci z województwa pomorskiego uczestniczą w tych pilotażach.